Drodzy bracia i siostry, w tę niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego tak licznie i z takim dodatkowym uczuciem, gotowym do wyznawania wiary, ale i do przyjęcia tego, co najważniejsze z tego dzisiejszego dnia i przesłania płynącego z Ewangelii, z Pisma Świętego, przesłania z nauczania Kościoła możemy przyjąć. Chcemy wspólnie dzisiaj zastanowić się, co nam Kościół w tym dniu dzisiejszym, tak ważnym, ma do powiedzenia, co nam Kościół dzisiaj, ustanowiony przecież przez Chrystusa, chce powiedzieć. Kościół, który kontynuuje misję, zbawczą misję Chrystusa, bo przecież utożsamiał się z tym Kościołem. Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz? Powiedział. Jakże? Kimże jesteś? Tak, jam jest ten żywy organizm, w którym jestem, w którym żyje Kościół, my wszyscy. To nasze przesłanie, to nasze działanie, ta nasza misja. Czymże ona jest? Czym powinna być w dzisiejszych czasach? I przychodzimy, żeby wysłuchać tego bardzo ciekawego przesłania świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czy nie wiecie, czy nie wiesz, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Zakwasza, ale też właśnie prowadzi do pewnego rozwoju, bo to ciasto zakwaszone będzie strawne. Odrobina kwasu, każda odrobina ma wartość. Najmniejsza odrobina ma wartość. Każdy człowiek, najmniejszy człowiek, każdy z nas ma wartość. Każdy czyn nasz dobry przynosi dobro, porusza dobrem i zły psuje, powoli doprowadzi do całkowitego zepsucia. Mądrość chrześcijańska każe więc szanować każdego człowieka, każdą sytuację oceniać i wyciągać wnioski z każdych okoliczności. Święty Piotr powiedział natomiast w Dziejach Apostolskich, że mamy być świadkami. My jesteśmy świadkami wszystkiego, co się tam wydarzyło. Właśnie tego pójścia do pustego grobu, potem tych spotkań z Jezusem zmartwychwstałym. My jesteśmy świadkami. Chrystus zmartwychwstał jeden, jako to podstawowe ziarno, ten kamień węgielny, a my przejmujemy od Niego To wszystko, co nam ofiarował, co nam na krzyżu i w swoim zmartwychwstaniu wysłużył. Ale zauważmy, że Pan Jezus po zmartwychwstaniu przychodzi do swoich uczniów, do niewiast i rzecz zdumiewająca, nie ma rozliczeń. Przecież po kolei uciekli, tylko jeden Jan został pod krzyżem. Wszyscy pouciekali. I Piotr, i Jakub, wszyscy, każdy z nich się wycofał. Dał się przestraszyć, zostawił innym pole. Niech działają i wiemy, jak zadziałali. Natomiast Pan Jezus nie rozlicza, nie upomina ich, nie robi im rachunku sumienia, nie wyznacza im kary do odpokutowania, jakby nic to nie zaistniało. To jest też dla nas przykład, że Pan Jezus przychodzi utwierdzić wiarę. Pokazuje się Magdalenie, idź do Piotra, idź powiedz. Pokazuje się Tomaszowi, dotknij ran, nie bądź niewierzący, ale uwierz i przepowiadaj tę wiarę następnym. I nie chcę upokorzenia człowieka, które by było upokorzeniem paraliżującym, bo wie, że człowiek sam przeżyje to upokorzenie. Przeżyje upokorzenie twórczo, przeżyje w pokorze, nie upokorzony, przeżyje w pokorze to, co się wydarzyło, własną słabość. I to jest etap do powstania. Uczniowie z Emaus także nie rozpoznali. Pan Jezus im godzinami tłumaczył, a dał się rozpoznać przy łamaniu chleba. To jest właśnie ta metodologia Chrystusa. Potem trzeba zapamiętać, że potem Pan Jezus powie, jak się spotka z nimi wszystkimi, idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Idźcie na cały świat. To jest zadanie. To ma do powiedzenia. Myślę, że trzeba ze spokojem, ale i ze szczególną koncentracją uwagi przyjąć właśnie tę misję od Pana Jezusa. Głoście wiarę, nauczajcie wszystko, ale i czyńcie, co wam powiedziałem. Jaką ja wam uczynił, tak i wy czyńcie. To jest właśnie to wielkie przesłanie, żebyśmy wpatrując się w Chrystusa umieli skorzystać z tego dnia miłosierdzia, z tego Wielkiego Piątku, ale i przyjąć przesłanie Wielkiej Niedzieli, do głoszenia Ewangelii, do przejęcia się nią.
Apostołowie, a także i my, bo przecież to do wszystkich jest skierowane to słowo Chrystusa. Do wszystkich, poprzez apostołów, do ich następców i do wszystkich chrześcijan. Wierzący ludzie mają Kościół utwierdzać, zakładać Kościół, pogłębiać tę wiarę Kościoła. W jaki sposób? Co mają robić? Myślę, że to jest właśnie ważne pytanie i trzeba je ciągle sobie stawiać. Ale jaki Kościół mamy głosić? Znany teolog czeski, ksiądz Tomáš Halík, w książce Dotknij ran prowadzi taką refleksję. Mówi tak, że gdybym spotkał Kościół odnoszący sukcesy i bardzo wpływowy, Kościół bez cieni, bez plam, bez zadraśnięć i bolesnych ran, zszedłbym z przerażeniem z drogi, ponieważ byłbym pewien, że mam do czynienia z szatańskim trikiem. Gdybym spotkał Kościół idealny, pełen aniołów, pełen ludzi świętych, egzorcyzmowałbym go, uciekłbym daleko, bo spytałbym, gdzie są twoje rany, gdzie przejawy naszej ludzkiej słabości. Oto jest Kościół prawdziwy. Kościół jest taki, jacy my jesteśmy. Kościół to znaczy my. Jesteśmy grzeszni i słabi bardzo często, ale wstajemy. Umiemy korzystać z męki Chrystusa. Podnosimy się, chcemy być lepsi. Idziemy do konfesjonału, wyznajemy, wyznajemy, pragniemy się nawrócić. Chcemy być inni i wreszcie będziemy inni. To jest prawdziwy Kościół. Kościół ludzi, Kościół ludzki, taki jak jest tu i teraz. Taki Kościół trzeba kochać. I z takim Kościołem trzeba się utożsamiać. Takiemu Kościołowi trzeba służyć, czyniąc go ciągle doskonalszym, bo będzie tym doskonalszy, im ja sam się poprawię, im ja sam mocniej będę wędrował drogami życia jako świadek tego Chrystusa i niósł to dobro, którym będę próbował przemieniać innych. Trzeba więc głosić Chrystusa wymagającego, Chrystusa prawdy, Chrystusa, który akceptuje człowieka grzesznego i bierze jego grzechy na siebie. My też nieraz musimy brać grzechy innych ludzi na siebie. Musimy mieć odwagę przyjąć nawet i fałszywe oskarżenia, skoro Chrystusa fałszywie oskarżano, skoro Go na śmierć skazano. To też nie musimy z każdą rzeczą biegać, żeby wyjaśniać, żeby mówić. Trzeba niejednokrotnie z godnością, w zjednoczeniu z Nim przyjmować takie czy inne trudy.
Ale jednocześnie Pan Jezus mówił, że żadna jota, żadna kreska, przecinek nie będzie zmieniony w Bożym prawie, że trzeba, żeby było to prawo Boże wypełnione. Popytajmy się więc o sytuację Kościoła w Polsce. Jakie są zadania tego naszego Kościoła, czyli nasze, bo jesteśmy częścią tego wielkiego Kościoła. Kościół w Polsce nie może się wymówić od głoszenia prawdy Bożej, od niesienia łaski sakramentalnej, od udzielania tego miłosiernego przebaczenia, ale jednocześnie musi czynić wielki wysiłek zachowania wierności Chrystusowi. Prymas Wyszyński, jak wiemy, służył naszemu narodowi i demaskował hipokryzję, której dopuszczały się poszczególne władze. Zauważmy jednak, że nigdy nie atakował konkretnego człowieka. System cały, sposób zachowania właśnie w ten sposób się odnosił. Mówił też, widział złą wolę władz niejednokrotnie. Ujmował się za narodem, ale jednocześnie piętnował wady tego narodu. Niejednokrotnie mówił, żebyśmy próbowali mieć więcej rozsądku, żebyśmy zdawali sobie sprawę z sytuacji, w jakiej jesteśmy, i bywały przecież kazania, po których naród bywał zdenerwowany, bo mówił, nie tego czekamy. Chcieliśmy, żeby im dołożył, a on stawia tamy z wielką odpowiedzialnością za ten naród. Niejednokrotnie próbował ukierunkować te wymagania, ale jednocześnie domagał się, żeby naród, który kochał, zerwał z siebie tę pokusę wygodnego życia, pokusę życia bez Chrystusa, pokusę współpracy z szatanem dla łatwiejszego życia, dla zyskania takiego czy innego chleba, który z kamieni miałby być przemieniony za darmo. Przypominał to, upominał. Myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy też widzieli, że dzisiaj również tego rodzaju pokusy mogą penetrować myślenie naszego narodu i myślenie moje własne, moje. Ostatnio wydane pismo zeszyty karmelitańskie poświęcone duchowości. Bardzo dobre pismo. Tym razem W tym piśmie stawiają pytanie, kim nie chce być? I kilka artykułów na ten temat, kim Polacy nie chcą być. Kim Polak nie chce być. I otóż jest tam odpowiedź taka konkretnie. Jeden z autorów mówi tak, że Polacy nie chcą być katolikami, ale chcą jednocześnie chodzić do kościoła i przyjmować sakramenty. Przyjmować lansowaną liberalną obyczajowość. Nie chcą rezygnować z niczego, czyli paradoks, sprzeczność. I to jest właśnie ta choroba, o której mówił sługa Boży kardynał Wyszyński. Dwulicowość, brak konsekwencji, słabość nasza. I po to przychodzimy do kościoła posłuchać Ewangelii, po to klękamy i robimy rachunek sumienia i bijemy się w piersi, żeby zobaczyć, jak wygląda prawda o nas. Niby nie chcemy być katolikami, ale jednak nie chcemy zerwać. Błogosławiona ta decyzja, żebyśmy nie zerwali. Powrót do uzdrowienia jest właśnie w tym kierunku, posłuszeństwo sumieniu. Widzimy dzisiaj w Kościele i w narodzie naszym, bo ten Kościół żyje z narodem, jest wkorzeniony w ten naród. Widzimy wielkie sukcesy naszego narodu, widzimy wolność, widzimy możliwość wykształcenia, ale jednocześnie musimy powiedzieć, że bolejemy, że najbardziej wykształceni nie mają tu miejsca. Szukają tego miejsca pracy gdzie indziej. Nie zawsze wrócą. Wielkie przesłanie, żeby ta emigracja, która jest i szansą, i zagrożeniem dla polskiego narodu, żeby poniosła wartości duchowe tam. Żeby poniosła wartości duchowe tam, gdzie są. Żeby zachowali wierność sumieniu. Żeby zachowali poczucie godności, które tak zwalczają niektóre salony warszawskie czy krakowskie. Żebyśmy zachowali poczucie godności narodu polskiego, narodu chrześcijańskiego, ochrzczonego przed ponad 1000 lat. Dzisiaj widzimy też wielkie niepokoje. Widzimy bezrobocie, widzimy kryzys kultury, kultury szeroko widzianej. Widzimy, że ten kryzys kultury zaczyna się od głowy, od samych szczytów. Proszę zobaczyć ci, których wybierano, ale kto ich wybierał? Naród wybrał.
A więc ten naród nie kieruje się kryteriami kultury chrześcijańskiej. Zobaczmy, jak się zachowują ci ludzie postawieni na najwyższych półkach zaufania społecznego. Jakim językiem mówią. Przecież matka go dobrze wychowała. Matka starała się, żeby był godnym człowiekiem, uszanowanym. Nawet pewnie przez pewien okres starał się albo udawał, że taki był. A dzisiaj poleciało wszystko. Prowokacja, brutalność, skandal zaczyna mieć prawo obywatelstwa. Trzeba nad tym boleć, trzeba mówić, nie można tego wewnętrznie akceptować. Ale powiedzmy, bracia i siostry, nie można tego we własnym życiu akceptować. W mojej relacji do moich domowników, do sąsiadów, do kolegów w pracy, do koleżanek. Jak wygląda moja relacja? Właśnie trzeba, żebyśmy i tam byli katolikami, żebyśmy i tam pokazywali, że sumienie mamy. Rodzina dzisiaj w Polsce wymiera. Wiemy wyraźnie, że to jest wielki dramat, bo rodzina wymiera. Polaków się mniej rodzi niż umiera, czyli cały wielki problem. Kościół bez przerwy zwraca uwagę na to. We wszystkich rozmowach od wielu lat. W rozmowach z rządem ciągle na ten temat mówimy, przypominamy. Oczywiście, że to musi być proces szeroki, wielowarstwowy, ale trzeba sobie uświadomić, że nie pomogą żadne narzucania podatków, jeśli nie będzie pochylenia się nad głęboką reformą moralną, bo tylko narody moralne dochodzą do jakiegoś stałego, usystematyzowanego, mocnego, opartego na zdrowych fundamentach dobrobytu, a nie narody krętackie, nie narody zaplątane w różne układy międzynarodowe czy jakieś miejscowe, kręte ścieżki dochodzenia do bogactwa we własnej grupie. To nie jest droga zdrowa dla całego narodu. Trzeba przypominać sobie to, co ci najlepsi synowie naszego narodu mówili, mieli odwagę mówić. Pamiętamy dobrze przemówienie błogosławionego Jana Pawła II w Skoczowie w 1995 roku. Papież przyjechał na krótko, na parę godzin do Polski z południa, od sąsiadów, chcąc nam powiedzieć coś bardzo ważnego w tamtym momencie. Czy dzisiaj nie ma to odniesienia? Cytuję, wbrew pozorom Praw sumienia trzeba bronić także dzisiaj. Pod hasłami tolerancji w życiu publicznym i w środkach masowego przekazu szerzy się nieraz wielka, może coraz większa nietolerancja. Odczuwają to boleśnie ludzie wierzący. Zauważa się tendencję do spychania ich na margines życia społecznego. Ośmiesza się i wyszydza to, co dla nich stanowi nieraz największą świętość. Te formy powracającej dyskryminacji budzą niepokój i muszą dawać wiele do myślenia. W 95 roku. Zobaczcie, bracia i siostry, że te słowa nie straciły nic na znaczeniu. Ktoś za tym stoi. I niech mi nikt nie mówi, że to przypadek, że się tak rozwija sytuacja w Polsce, że ten antyklerykalizm jest podsycany przez, dobrze wiemy przez jakie środowiska, dobrze wiemy. I trzeba, żebyśmy poczuli się odpowiedzialni za zmartwychwstanie Chrystusa w nas, za zmartwychwstanie dobra, za to, żebyśmy się umieli opowiedzieć za dobrem. Widzimy, że dzisiaj próbuje się tę Polskę znieważać, także na zewnątrz. Widzimy, jak ten patriotyzm jest ośmieszany, zwłaszcza przez te środowiska salonowo-warszawskie. Nie wszystkie, niektóre. Dobrze wiemy, o jakie chodzi. O patriotyzmie ani słowa. Nawet trzeba wyśmiewać. O historii Polski jak najmniej, a już żeby młodzież nie poznała współczesnej historii Polski. Na tym polega między innymi reforma szkoły. To jest dramat, bo ktoś, kto zagarnia historię, przeszłość, sięgnie ręką, już sięga ręką po przyszłość. W tym samym momencie sięga ręką po przyszłość. A historia Polski, którą znieważają pseudopolacy, pseudopolacy, bo tak trzeba powiedzieć, bo co to za Polak, który lżyłby własną matkę ojczyznę? Co to za chrześcijanin, który lży własną matkę Kościół? A przecież są postępowi katolicy, którzy mówią, że są katolikami. Są przecież cała masa eks-zakonników, eks-księży, których się robi bohaterami w telewizjach, których się robi bohaterami w niektórych środkach przekazu. To słabość, słabość, załamanie, zdrada.
którą trzeba współczuć, widzieć, modlić się za nich. Trzeba w pokorze to znosić, powiedzieć: Panie Jezu, nie udało mi się, przebacz, jak Piotr, ale wracam, a nie robić z bohaterem człowieka, który zdradził, załamał się. Trudno, powinien powstać, a nie kontynuować i rozszerzać, jak to złe ziarno, rozszerzać zło. Ciekawa rzecz, przecież Polska Piastów weszła, ponad 1000 lat weszliśmy do historii narodów zachodnich. Zaczęliśmy żyć Ewangelią. I owoce przynosiło to życie. Polska Jagiellonów to przecież nie mieczem, ale traktowaniem po ludzku dochodziło do przyłączenia do Kościoła i do Polski narodów, chociażby Unia z Litwą. Przecież potem przyszedł XVI wiek, protestantyzm w całej Europie, zasada cuius regio eius religio, czyli czyja władza, tego religia. Protestantyzm narzucał i w Anglii wiemy, jak się to potoczyło, i w Niemczech, i w Szwajcarii, i w całej Europie. W Polsce, która żyła Ewangelią, chrześcijaństwem, Zygmunt August w końcu XVI wieku ogłasza: nie jestem panem waszych sumień. Wolność, tolerancja religijna dla wszystkich. W Polsce nie było prześladowań religijnych. Myślę, że trzeba to pamiętać. Tu znaleźli miejsce i muzułmanie, muzułmańscy Tatarzy, zasłużeni w walkach stawali się, bywali uszlachetniani, włączani do stanu szlacheckiego. Byli Żydzi przyjęci, Ormianie wypędzani, prześladowani przez otomańskie imperium. Było miejsce dla wszystkich, żyli pod jednym dachem. Dzisiaj próbuje się tę Polskę znieważyć. Doszło do tego, że według statystyk sami sobie Polacy przypisujemy więcej cech negatywnych, niż nam przypisują Niemcy, Austriacy i sąsiednie narody. Zobaczcie, czy to nie paradoks? Trzeba przypominać, trzeba walczyć o ten zdrowy chrześcijański patriotyzm, który każe w drugim człowieku widzieć brata. To jest siła narodu naszego. Myślę, że dzisiaj też trzeba powiedzieć, że trzeba umieć słuchać narodu. Trzeba umieć słuchać narodu. I bolesne jest to, że niejednokrotnie rządzący nie chcą tego narodu słuchać w różnych sytuacjach. Że nie chcą tego narodu słuchać, kiedy 600 tysięcy podpisów w sprawie życia jest złożonych, kiedy 2 miliony w sprawie wolności dla innej niż wszystkie inne telewizji w nowoczesnym tym kompleksie.
Jest niewidzialnych, niesłyszalnych. To jest przecież to jest właśnie odejście od ducha, zdrowego ducha demokracji i tolerancji. Myślę, że pytanie o nasz naród jest trudne. Jest trudne, ale trzeba też powiedzieć, że Kościół może przegrywać z rządem. Kościół to znaczy my wszyscy, Kościół to znaczy my tu obecni w Kościele, Kościół to znaczy biskupi zjednoczeni z ludem, może przegrywać z rządem, z politykami, ale dobrze wiemy, że nie wolno nam przegrać z narodem. Kościół ma trzymać z prostym człowiekiem, bo temu człowiekowi zaufał Chrystus. I w tym człowieku jest siła, bo za niego umarł i zmartwychwstał. I warto, bracia i siostry, dla Chrystusa żyć, umierać, bo kiedyś z Nim zmartwychwstaniemy. Amen.